Dzień 13 rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia z Apokalipsy świętego Jana. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Księga Rodzaju, Ewangelia świętego Jana oraz Apokalipsa. W każdej z tych ksiąg Słowa Bożego pojawia się postać niewiasty. W Księdze Rodzaju otrzymuje ona obietnicę zwycięstwa nad szatanem. W Ewangelii świętego Jana Jezus na krzyżu oddaje jej swojego ucznia, który symbolizuje cały Kościół i każdego człowieka. W Apokalipsie jej postać ukazuje się jako niewiasta obleczona w słońce. Wielki znak. Nie chodzi tu o fizyczny rozmiar, lecz o wagę, czyli znaczenie tego znaku. Jest to coś bardzo ważnego, coś wielkiego, na co Bóg zwraca nam szczególną uwagę. Niewiasta obleczona w słońce.
Słońce jest źródłem światła, bez którego nie ma życia na ziemi. Ten znak zapowiada, że przez niewiastę nad światem znowu zabłyśnie światło, którym jest Jezus Chrystus. On jest słońcem świata i przez Maryję ma na nowo zajaśnieć w sercach swoich stworzeń. Księżyc pod jej stopami. Księżyc jest symbolem zmienności oraz śmierci. Posiadanie czegoś pod stopami oznacza z kolei panowanie, władzę, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Wieniec jest symbolem władzy królewskiej. Dlatego fragment ten cytujemy podczas rozważań nad piątą tajemnicą chwalebną Różańca Świętego. Wyraża ona prawdę, że Bóg ustanowił Maryję królową nieba i ziemi. Maryja otrzymała pełny udział w mocy i potędze Bożej, dlatego nazywamy ją Wszechmocą błagającą. Święty Wawrzyniec napisał: Syn wszechmocny jest z natury, matka zaś stała się wszechmocną z łaski. Podobnie wołał w modlitwie święty German: Ty, o Maryjo, jesteś wszechmocna w wyjednywaniu grzesznikom zbawienia. Na początku lat 50. XX wieku Arsène Heitz umieścił te 12 gwiazd na niebieskim tle. Tak powstała flaga Unii Europejskiej. Co ciekawe, została ona przyjęta i wywieszona w katedrze w Strasburgu dokładnie 8 grudnia 1955 roku, a więc w uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. To daje wielką nadzieję, że wiara Europy odrodzi się przez Maryję. Warto tu przytoczyć piękne i budzące wielką nadzieję słowa papieża Benedykta XVI. Papież napisał: Także i w obecnych czasach ten smok wydaje się niezwyciężony, ale również teraz pozostaje prawdą, że Bóg jest silniejszy od smoka, że zwycięża miłość, a nie egoizm. Po tym, jak rozważyliśmy różne historyczne wcielenia tego smoka, popatrzmy teraz na inny obraz. Niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, otoczona wieńcem z 12 gwiazd. Również ten obraz ma wiele znaczeń. Po pierwsze, nie ma wątpliwości, że jest to Maryja Panna obleczona w słońce, czyli całkowicie obleczona w Boga. Maryja, która w pełni żyje w Bogu, otoczona i przeniknięta Bożym światłem. Otoczona 12 gwiazdami, czyli 12 pokoleniami Izraela, całym ludem Bożym, całą wspólnotą świętych, a u stóp ma księżyc, symbol śmierci i śmiertelności. Maryja śmierć ma już za sobą, jest w pełni obleczona w życie. Została przyjęta z ciałem i duszą do chwały Boga i będąc w chwale, po pokonaniu śmierci, mówi do nas: odwagi, ostatecznie zwycięża miłość. Moje życie wyrażało się w słowach: jestem służebnicą Boga. Moje życie było darem z siebie dla Boga i dla bliźniego. I to życie służebne stało się teraz prawdziwym życiem. Ufajcie, wy także miejcie odwagę żyć w ten sposób, na przekór wszelkim groźbom smoka. Takie jest pierwsze znaczenie obrazu niewiasty, którą stała się Maryja. Niewiasta obleczona w słońce jest wielkim znakiem zwycięstwa miłości, zwycięstwa dobra, zwycięstwa Boga, wielkim znakiem pocieszenia. Napisał Benedykt XVI 15 sierpnia 2007 roku w uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Sługa Boży, ojciec Dolindo i święty Bernard. W swoim największym dziele zatytułowanym Maryja Niepokalana, pokorny sługa Boży ojciec Dolindo pisze, że obraz niewiasty obleczonej w słońce odnosi się bezpośrednio do Najświętszej Maryi i do walki, którą szatan, smok barwy ognia, wytoczył przeciwko niej w ostatniej, bolesnej epoce świata i Kościoła.
Odnosi się on do Maryi, jedynego schronienia dającego nadzieję i miłosierdzie w najsmutniejszych dla świata i Kościoła momentach. Ojciec Dolindo odwoływał się do nauki świętego Bernarda, doktora Kościoła, który wołał do Maryi: w Tobie pozostaje Jezus Chrystus, który jest słońcem, a Ty w Nim. Ty Go przyoblekasz i jesteś obleczona przez Niego. Przyoblekasz Go substancją ciała, a On obleka Cię chwałą Jego majestatu. Niech nas dalej prowadzi modlitwa Ojca Dolindo. W Tobie, Maryjo, Matko nasza, jest nasza nadzieja. Do Ciebie wznosimy bolesny okrzyk na wygnaniu. Przez Ciebie mamy nadzieję pośrodku oblężenia, które nas ściska. Przez Ciebie przyjdzie zwycięstwo Boga. Amen.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Grignion de Montfort. To, co bezwzględnie orzekam o Jezusie Chrystusie, to samo względnie twierdzę o Matce Najświętszej. Bo skoro Jezus obrał sobie Najświętszą Pannę za nierozłączną towarzyszkę swojego życia i śmierci, swej chwały i potęgi w niebie i na ziemi, to jej udzielił z łaski swego majestatu tychże praw i przywilejów, które on sam posiada z natury. Wszystko, co jest właściwe Bogu z natury, jest właściwe Maryi na mocy łaski, jak mówią święci. Według ich zdania Jezus Chrystus i Maryja mają tę samą wolę i tę samą władzę. Wspólnie posiadają tych samych poddanych, te same sługi i tych samych niewolników. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numer 75. Homilia świętego Jana Pawła II, 13 maja 1982 roku, Fatima. Kościół zawsze uczył i nie przestaje głosić, że objawienie Boże zostało zamknięte w Jezusie Chrystusie, który jest pełnią tego objawienia. I nie należy się już spodziewać żadnego nowego objawienia publicznego przed chwalebnym ukazaniem się Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kościół ocenia i osądza prywatne objawienia za pomocą kryterium zgodności z tym jednym objawieniem publicznym. Jeśli Kościół zaakceptował orędzie z Fatimy, stało się tak przede wszystkim dlatego, że orędzie to zawiera prawdę i wezwanie samej Ewangelii. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Są to pierwsze słowa, jakie Mesjasz skierował do ludzkości.
Orędzie z Fatimy jest w swej istocie wezwaniem do nawrócenia i pokuty, tak jak Ewangelia. Wołanie to rozległo się na początku XX wieku i stąd zostało skierowane szczególnie do obecnego stulecia. Wydaje się, że orędzie Najświętszej Maryi Panny należy odczytywać w świetle znaków czasu, znaków naszych czasów. Wezwanie do pokuty jest wezwaniem matczynym, a jednocześnie mocnym i jednoznacznym. Miłość, która współweseli się z prawdą, potrafi być wymagająca i zdecydowana. Wezwanie do pokuty łączy się, jak zawsze, z wezwaniem do modlitwy. Zgodnie z tradycją wielu wieków Matka Boża Fatimska wskazuje na różaniec, który słusznie określa się mianem modlitwy Maryi, modlitwy, w której czuje się ona z nami w szczególny sposób zjednoczona. Ona sama modli się z nami. Modlitwa różańcowa obejmuje problemy Kościoła, stolicy Świętego Piotra, problemy całego świata. Pamiętajmy w niej również o grzesznikach, modląc się, by mogli dostąpić nawrócenia i zbawienia. Modlimy się również w nim za dusze w czyśćcu cierpiące. Słowa orędzia zostały skierowane do dzieci w wieku od 7 do 10 lat. Dzieci jak Bernadeta z Lourdes są szczególnie uprzywilejowane w tych objawieniach Matki Bożej. Stąd jej język jest prosty, w ramach możliwości ich zrozumienia. Dzieci z Fatimy stały się uczestnikami dialogu z Panią z Fatimy i stały się jej współpracownikami. Wołanie zawarte w orędziu Maryi z Fatimy jest tak głęboko zakorzenione w Ewangelii i w całej tradycji, że Kościół czuje, iż orędzie to nakłada na niego obowiązek wysłuchania go. Kościół odpowiedział na to przez sługę Bożego Piusa XII, którego konsekracja biskupia miała miejsce dokładnie 13 maja 1917 roku. Poświęcił on niepokalanemu sercu Maryi rodzaj ludzki, a szczególnie narody Rosji. Czy to poświęcenie nie było odpowiedzią na ewangeliczną wymowę wezwania z Fatimy? W konstytucji dogmatycznej o Kościele Lumen Gentium i w konstytucji duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym Gaudium et Spes Drugi Sobór Watykański obszernie wyjaśnia związki łączące Kościół i współczesny świat. Co więcej, jego nauka o szczególnym miejscu Maryi w tajemnicy Chrystusa i Kościoła zaowocowała nazwaniem Maryi przez Pawła VI Matką Kościoła, przez co wskazał on na głębszą naturę jej zjednoczenia z Kościołem i jej troski o świat, o ludzkość, o każdą ludzką istotę i o wszystkie narody, co znajduje swój wyraz w jej macierzyństwie. To przyniosło dalsze pogłębienie zrozumienia znaczenia aktu poświęcenia, którego Kościół ma dokonać z pomocą serca Chrystusowej Matki i naszej.
Zaparcie się Boga. Dziś Jan Paweł II, następca świętego Piotra, kontynuator dzieła Piusa, Jana i Pawła, a szczególnie dziedzic II Soboru Watykańskiego, staje przed Matką Syna Bożego w jej sanktuarium w Fatimie. W jakim celu tu przybył? Staje, odczytując raz jeszcze z drżeniem serca macierzyńskie wezwanie do pokuty, do nawrócenia, naglący apel serca Maryi, który rozległ się w Fatimie. Tak, odczytuję raz jeszcze z drżeniem serca, widząc, jak wiele ludów i społeczeństw, jak wielu chrześcijan poszło w przeciwnym kierunku aniżeli ten, który wskazuje fatimskie orędzie. Grzech zadomowił się na dobre w świecie. Negacja Boga szerzy się poprzez ideologię, zamysły i plany istot ludzkich. Ale z tego właśnie powodu ewangeliczne wezwanie do pokuty i nawrócenia wyrażone w orędziu Matki pozostaje wciąż aktualne. Jest jeszcze bardziej aktualne. Jest jeszcze bardziej naglące. Następca Piotra staje tu także jako świadek niezamierzonego ludzkiego cierpienia, świadek niemal apokaliptycznego niebezpieczeństwa zagrażającego narodom i całej ludzkości. Stara się on ogarnąć te cierpienia swym słabym ludzkim sercem, stając wobec tajemnicy serca Matki, niepokalanego serca Maryi. W obliczu tych cierpień, ze świadomością zła, jakie szerzy się w świecie i zagraża poszczególnym osobom ludzkim, narodom i całej ludzkości, następca Piotra staje tu z głęboką wiarą w odkupienie świata, zbawczą miłość, która zawsze pozostaje silniejsza, zawsze potężniejsza niż wszelkie zło. Moje serce cierpi, widząc grzech świata i szereg niebezpieczeństw zbierających się nad ludzkością jak ciemne chmury. Równocześnie jednak raduję się nadzieją, gdy podejmuję to, co uczynili już moi poprzednicy, kiedy poświęcili świat sercu Matki, kiedy poświęcili temu sercu szczególnie te ludy, które najbardziej potrzebują tego poświęcenia. Akt ten oznacza poświęcenie świata temu, który jest nieskończoną świętością. Świętość ta oznacza odkupienie, oznacza miłość potężniejszą od zła. Żaden grzech świata nie zdoła zwyciężyć tej miłości. Akt ten został ponowiony raz jeszcze. Wezwanie Maryi nie jest jednorazowe. Jej apel musi być podejmowany z pokolenia na pokolenie, zgodnie z coraz nowszymi znakami czasu. Trzeba do niego nieustannie powracać. Trzeba go podejmować wciąż na nowo. Wiara Kościoła.
Autor Apokalipsy pisał: I miasto święte, Jeruzalem nowe ujrzałem zstępujące z nieba do Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: Oto przybytek Boga z ludźmi, i zamieszka wraz z nimi i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. Jest to wiara, którą żyje Kościół. Jest to wiara, którą lud Boży kroczy w swej pielgrzymce. Przybytek Boga z ludźmi jest już dziś wśród nas. W tym przybytku jest serce oblubienicy i matki, Maryi, serce ozdobione klejnotem niepokalanego poczęcia. Serce oblubienicy i matki, które słowem jej syna zostało otwarte pod krzyżem na nową wielką miłość do człowieka i świata. Serce oblubienicy i matki, które jest świadome cierpień jednostek i społeczeństw na ziemi. Lud Boży pielgrzymuje na ziemi w kierunku eschatologicznym. Pielgrzymuje w stronę wiecznego Jeruzalem, w stronę przybytku Boga z ludźmi. Tam Bóg otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie. Ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Obecnie jednak pierwsze rzeczy wciąż jeszcze istnieją. Stanowią one doczesne tło naszej pielgrzymki. Dlatego spoglądamy na zasiadającego na tronie, który mówi: Oto czynię wszystko nowe. I razem z ewangelistą i apostołem staramy się dostrzec oczyma wiary nowe niebo i nową ziemię, bo pierwsza ziemia i pierwsze niebo przeminęły. Na razie jednak pierwsza ziemia i pierwsze niebo wciąż jeszcze istnieją wokół nas i w nas. Nie możemy ich lekceważyć. Pozwala nam to jednak zrozumieć, jak niezmierzona łaska została udzielana nam, istotom ludzkim, kiedy w środku naszego pielgrzymowania na horyzoncie wiary naszych czasów pojawia się wielki znak – niewiasta. Tak, zaprawdę możemy powtórzyć: błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego z pomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. Przeciwstawiłaś się naszej zagładzie, postępując prawą drogą przed Bogiem naszym. Zaprawdę jesteś błogosławiona, tak tutaj, jak i w całym Kościele, w sercu każdej osoby i w całym świecie. Bądź błogosławiona, o Maryjo, o słodka Matko. Światło. Fatima. Cud Słońca. 13 października 2017 roku Matka Boża objawia się w Fatimie po raz ostatni. Ma wtedy miejsce obiecany wcześniej przez Maryję cud Słońca. Świadkiem tego wydarzenia jest około 70 tysięcy osób. Słońce wiruje na niebie, wykonując koliste ruchy. Po chwili zygzakowatym ruchem zaczyna opadać w kierunku zebranych, niczym sprężyna zbliżając się do ziemi.
aby po chwili takim samym ruchem wrócić na swoje miejsce. No dobrze, ale co to wszystko znaczy? Jakie znaczenie ma ten niezwykły taniec słońca? Odpowiedzi udziela nam Apokalipsa świętego Jana Apostoła, rozdział 12, werset 1. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce. Niewiasta obleczona w słońce. Oto znaczenie ruchów słońca podczas ostatniego objawienia Matki Bożej. Słońce wykonało koliste ruchy z góry do dołu oraz z dołu do góry. Były to dokładnie takie ruchy, jakie wykonujemy, gdy chcemy oblec coś lub kogoś. 13 października 1917 roku w dolinie Cova de Iria w Fatimie Maryja została obleczona przez słońce. Ten znak mówi nam wyraźnie, że znajdujemy się w centrum wydarzeń, które opisuje Apokalipsa świętego Jana Apostoła. Jest to opis wielkiej walki między Bogiem a szatanem, w której centralną rolę odgrywa baranek i niewiasta oraz jej potomstwo. Werset pierwszy 12 rozdziału Apokalipsy to jest dokładnie środek tej księgi. Znajdujemy się w centrum wydarzeń, które opisuje ostatnia księga Biblii. Przez akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi stajemy się częścią jej zwycięskiego zastępu, aby razem z niewiastą obleczoną w słońce stawić czoła przeciwnikom naszego zbawienia.
Wezwanie dnia. Wyjaśniając Łucji sens pięciu sobót wynagradzających, Pan Jezus wspomniał o pięciu głównych rodzajach zniewag przeciwko sercu Maryi. W wezwaniu dnia wymyśl dzisiaj 5 sposobów, przez które możesz sprawić Maryi radość. Zapisz je na kartce. Przy każdym pomyśle spróbuj dopisać, kiedy możesz go zrealizować. Pamiętaj, miłość jest pomysłowa i konkretna. Światło Słowa z Apokalipsy świętego Jana. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga, aby ją tam żywiono przez 1260 dni. I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł, i już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło.
Mały wieczernik modlitwy. W Kanie Galilejskiej niewiasta mówi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Aby uczynić to, co mówi Jezus, musimy Go najpierw usłyszeć. Modlitwa jest słuchaniem Jezusa. Znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. I na koniec tej 13. medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.